Cześć, witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj pokażę Ci jeden z nowych typów zadań na maturze, czyli ciągi rekurencyjne. Są to ciągi, które straszą swoim wyglądem, ale wcale nie są takie trudne. Jeżeli chodzi o wymagania maturalne, to mam informację, że mamy tylko i wyłącznie umieć liczyć początkowe wyrazy takich ciągów rekurencyjnych, no i ewentualnie jakąś tam sumę tych początkowych. W jaki sposób się za to zabrać? Zobacz. Ciąg rekurencyjny wygląda na przykład w taki sposób i w tym zadaniu mamy policzyć cztery początkowe wyrazy tego ciągu. W takim ciągu mamy podany jakiś pierwszy wyraz albo jakieś dwa wyrazy już konkretnie na start i mamy taką oto dziwną zależność. I jeżeli chcemy sobie zacząć zliczać te wyrazy, no to zobaczmy. Mamy pierwszy wyraz, więc kolejny będzie wyrazem drugim, czyli zobacz, co byśmy musieli dać za n, żeby powstało nam tutaj a2, które chcemy policzyć. No oczywiście n by musiało być jedynką, no bo wtedy byśmy tutaj mieli 1 plus 1, to by był wyraz drugi, czyli zobacz, zaczynamy sobie oczywiście od n równego 1 i wtedy będziemy mieli, tutaj mamy a i teraz zobacz, n plus 1 to będzie 1 plus 1, czyli mamy wyraz drugi i to będzie równe an, czyli u nas n jest jedyneczką, więc to będzie oczywiście a1 plus jeszcze 2, czyli zobacz, jaka fajna sytuacja. A1 oczywiście znamy, no bo to było podane, to jest minus 1, czyli będziemy mieli minus 1 plus jeszcze 2, minus 1 plus 2 to będzie oczywiście 1 i każdy kolejny wyraz to po prostu zwiększamy sobie o 1n, no bo zobacz, teraz chcemy wyraz trzeci, no to biorę sobie następne n, czyli n równe 2 i co będziemy mieli? Tutaj oczywiście mam an plus 1, czyli w naszym przypadku to będzie 2 plus 1, czyli mam oczywiście wyraz a3 i to wszystko będzie równe an, a w naszym wypadku n jest równe 2, w takim razie będę miał a2, czyli a2 i plus jeszcze 2. No i zobacz, a2 oczywiście mamy, no bo sobie tutaj policzyliśmy, że to jest dokładnie 1, no i wstawiamy. Mamy, że a2 to jest 1 plus jeszcze 2, to będzie dokładnie 3. No i jeszcze mamy czwarty wyraz, więc sobie znowu zwiększamy n o 1, czyli kolejne n to będzie n równe 3, no i rzeczywiście nam pasuje, no bo jak sobie wstawimy n równe 3, no to będziemy mieli a 3 plus 1, czyli to będzie 4, w takim razie mamy a4 i to wszystko będzie równe an, oczywiście nasze n jest trójeczką, więc będziemy mieli a3 plus jeszcze 2, no i teraz zobacz, oczywiście wyraz trzeci mamy, no bo go sobie przed chwilą policzyliśmy, trzeci wyraz to jest 3, czyli to będzie równe 3 plus jeszcze 2, 3 plus 2 to jest 5 i to jest czwarty wyraz naszego ciągu. No i mamy kolejny przykład, mamy sobie policzyć tym razem trzeci wyraz takiego oto ciągu rekurencyjnego. No to zobaczmy, mamy oczywiście znowu wyraz pierwszy i chcemy policzyć sobie kolejny, czyli drugi oraz ten trzeci, tak? No bo żeby policzyć trzeci, no to najpierw musimy mieć drugi. No to zobaczmy, jeżeli chcemy z tej zależności policzyć drugi, to co musimy dać za n? No oczywiście za n tutaj musiałoby być 1, no bo wtedy będziemy mieli 1 plus 1, to będzie wyraz drugi. W takim razie zapiszmy sobie, że liczymy dla n równego 1, no i wtedy będziemy mieli a oczywiście będzie 2, no bo jak za n damy 1, mamy 1 plus 1 i to wszystko będzie równe. I teraz zobacz, n-kę mamy też tutaj, no to też musimy sobie podstawić, czyli za n dajemy 1, będziemy mieli 1 plus 2, to oczywiście będzie 3, razy an, oczywiście nasze n jest jedynką, więc będziemy mieli razy a1, no i do tego wszystkiego minus 2n, czyli u nas będzie minus 2 razy n, które jest równe 1, czyli mamy minus 2 razy 1 i to wszystko będzie równe. Mamy 3a1, nasze a1 jest oczywiście 4, w takim razie będziemy mieli 3 razy 4, minus 2 razy 1 to jest po prostu 2, czyli będziemy mieli 3 razy 4 to jest 12, minus 2 to jest dokładnie 10.
I warto tutaj naprawdę pisać sobie z boku, dla jakiego n liczymy, no bo zobacz, jeżeli tych n tutaj jest więcej w tym wzorze, to bardzo częstym błędem jest to, że później za to n podstawiamy sobie 2 tak mechanicznie, no bo wyliczymy wyraz drugi. Dlatego zawsze warto sobie to n tutaj z boku napisać. No to lecimy dalej. Mamy sobie policzyć wyraz trzeci, no to zobaczmy. Lecimy do kolejnego, czyli zwiększamy n o 1, będziemy mieli n równe tym razem 2, no i wtedy będziemy mieli, jak za n damy 2, no to mamy 2 plus 1, czyli będziemy mieli wyraz trzeci, a więc a3 to będzie równe i wstawiamy dalej. N równe 2 tutaj, czyli będziemy mieli 2 plus 2 to będzie oczywiście 4 razy an, gdzie n jest dwójką, czyli będziemy mieli oczywiście a2 i jeszcze minus 2 razy n, czyli minus 2 razy nasze n w tym miejscu, które jest równe dwójeczką, czyli będziemy mieli 4a2. Nasze a2 oczywiście przed chwilą sobie policzyliśmy w tym miejscu, to jest 10, czyli będziemy mieli 4 razy 10 i minus 2 razy 2 to jest dokładnie 4, w takim razie mamy 40 minus 4, a to jest dokładnie 36 i to jest trzeci wyraz naszego ciągu. I w ostatnim przykładzie mamy policzyć czwarty wyraz takiego ciągu rekurencyjnego i zwróć uwagę, że teraz mamy podane aż dwa wyrazy tego naszego ciągu i mamy taką zależność na an plus 2. No ale zobacz, mamy pierwszy, mamy drugi, więc kolejny będzie trzeci. To jakie n musisz podstawić, żeby tu wyszedł wzór na wyraz trzeci? Oczywiście n znowu musi być 1, no bo wtedy będziemy mieli 1 plus 2, to będzie wyraz trzeci, którego potrzebujemy. Czyli zobaczmy, mamy, że n jest równy 1 na początku i będziemy mieli a i teraz wstawiamy sobie za n jedynkę, czyli będzie oczywiście a trzeci i to będzie równe 2 do potęgi n minus 1. Oczywiście nasze n jest jedynką, czyli wstawiamy sobie 2 do potęgi 1 minus 1 to będzie 0, czyli mamy 2 do zerowej, plus później mamy an, czyli w naszym wypadku a pierwszy to będzie, czyli a1, plus jeszcze an plus pierwszy, czyli 1 plus 1 to będzie 2, czyli mamy wyraz a drugi. No i to wszystko jest równe, zobacz. 2 do potęgi zerowej, wszystko do potęgi zerowej oprócz zera to jest 1, czyli mamy 1, plus a pierwszy, który mamy tutaj dany, to jest jedyneczka, czyli mamy oczywiście plus 1 i jeszcze plus wyraz drugi, który jest u nas dwójeczką, czyli mamy jeszcze plus 2, no i to wszystko nam wychodzi 1 plus 1 plus 2 to jest 4 i jeszcze mamy policzyć wyraz czwarty, tak? Musieliśmy ten trzeci policzyć, no bo żeby policzyć czwarty, będziemy potrzebowali trzeci. Zawsze, żeby policzyć jakiś, będziemy potrzebowali poprzedni, czyli musimy te wyrazy liczyć po kolei. Nie można było od razu sobie wstawić za n2 i liczyć 4. Najpierw musieliśmy wyraz trzeci, no i zobaczmy. Teraz dajemy sobie za n po prostu dwójkę, czyli kolejny wyraz i będziemy mieli a n plus 2. 2 plus 2 to będzie 4, czyli mamy oczywiście wyraz a czwarty i to wszystko będzie równe 2 do potęgi n minus 1. Nasze n jest dwójką, czyli mamy 2 minus 1 to jest 1, czyli oczywiście 2 do potęgi pierwszej plus wyraz an, czyli u nas oczywiście a drugi, czyli mamy a2, plus jeszcze wyraz n plus pierwszy, czyli n plus 1, 2 plus 1 to będzie 3, więc mamy oczywiście plus jeszcze wyraz trzeci i to wszystko będzie równe.
2 do potęgi pierwszej to jest oczywiście po prostu 2, plus jeszcze a2, który mamy w naszym wzorze, to jest dokładnie dwójeczka, czyli mamy plus 2 i plus jeszcze wyraz trzeci, który sobie policzyliśmy przed chwilą i on nam wyszedł 4, czyli mamy jeszcze plus 4, w takim razie wychodzi nam 2 plus 2 plus 4, to będzie oczywiście 8. I czasami też tu lubią zapytać na przykład o sumę czterech początkowych wyrazów. W jaki sposób to zrobić? Jeżeli każą policzyć sumę czterech początkowych wyrazów, no to te cztery wyrazy koniecznie po kolei musisz sobie policzyć. No i wtedy byśmy mieli suma czterech początkowych, to oczywiście by było a1 plus a2 plus a3 i jeszcze plus a4, czyli w naszym wypadku wyraz pierwszy w naszym wzorze oczywiście mamy 1, czyli mamy 1 plus wyraz drugi, który jest równy 2, czyli mamy plus jeszcze 2, plus wyraz trzeci, który nam wyszedł 4, czyli mamy 4 i plus wyraz jeszcze czwarty, który nam wyszedł dokładnie 8, czyli mamy dokładnie taką sumę, dodajemy sobie 1 plus 2 to jest 3, plus 4 to jest 7 i plus jeszcze 8 to jest dokładnie 15, to by była nasza suma i to by była nasza odpowiedź. No i jak widzisz, te ciągi tylko wyglądają tak dziwnie, ale wcale nie są takie trudne, wystarczy tylko dobrze się nauczyć podstawiać, no i wszystko sobie zliczać. A jeżeli filmik Ci się spodobał, to ja zachęcam do zostawienia suba, do zostawienia łapki i widzimy się w kolejnym filmie.